Witajcie, Diodek z tej strony. Krótkie omówienie latarki Convoy H jeden. Jest to pierwsza latarka z serii H i w zasadzie pierwsza czołówka marki Convoy. Model nie jest jakimś, słuchajcie, wypasionym mm, światełkiem. Nie ma Bóg wie ilu funkcji, jest naprawdę mocno, że tak powiem, podstawowy model. No myślę, że to jest w zasadzie taki dobry początek, ale co wyjdzie z tego, to pokaże praktyka. No to co, słuchajcie, jedziemy. Parę słów na temat specyfikacji. Za jasność odpowiada nam dioda X M L dwa, w zasadzie no standard. Na wyjściu mamy około tysiąca lumenów, oczywiście pomiary i tak dalej. Przerzucę na wersję pisemną, tak jak już niejednokrotnie wspominałem, chcę nadrabiać materiału w formie wideo, aby jak najwięcej tego powstało. A pisemne trochę, że tak powiem, na bok przerzucam. No i co? Dobra, jedziemy dalej. Zasilanie jest to jedno ogniwo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Jako tryby pracy mamy ich do wyboru pięć. Słaby, średni, mocny, turbo i stroboskop. Jest to odpowiednio jedna dziesiąta procent, trzy procent, trzydzieści procent i sto procent. Jeżeli chodzi o szybkę, wysoka przepuszczalność, już teraz w zasadzie Simon nie montuje tych, że tak powiem, zwykłych szybek, które były montowane przez dwa plus. Oczywiście za czasów, że tak powiem, szarej i tak dalej. Teraz wszystko są naprawdę wysokiej przepuszczalności, z reguły są z antyrefleksami. Tak więc, że tak powiem, dość wąskie gardło, na którym trochę lumenów się traciło, czyli szybka, no już jest to nadrabiane. Tak samo jest zresztą ze sterownikami, które do tej pory miały, że tak powiem, no moc, no, na, na, nawalały po prostu pełną mocą, nie miały żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o temperatury. No teraz już się powoli montuje te wszystkie zabezpieczenia termiczne, czyli coś, co kiedyś, że tak powiem, było domeną moderów, tak już powoli się robi standardem, oczywiście bardzo dobry ruch. Ale nie o tym teraz mowa. Wracając do latareczki, słuchajcie, norma I P X osiem, waga około siedemdziesiąt gram. Latarka występuje w zasadzie w jednej wersji, jedyne co mamy do wyboru to barwy diody. cztery tysiące dwieście kelwinów, pięć tysięcy kelwinów i sześć i pół tysiąca kelwinów. Model, który ja mam, posiada wersję cztery tysiące dwieście kelwinów, tak więc mamy neutralną. No i co ma w środku, słuchajcie. Zestaw, no można powiedzieć podstawowy, tak samo jak cała latarka. Mamy latareczkę, opaskę na głowę i klips. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o opaskę na głowę, to jest mocno podstawowa wersja. Jakiś czas temu ukazała się edycja dla prawdziwych fanów marki, <laughs> jak ja to się śmieję, z logo Convoya. Wszystko jest opisane na stronie diodek kropka p l, link do tej opaski też będzie pod wideo.
No i cena może nie jest jakaś taka najniższa, ale słuchajcie, fajnie było, gdyby ją dodawali w późniejszych etapach, ale co jak wyjdzie w praniu. Co do samej latarki, hmm, pokażę wam ją z grubsza dosłownie. Nie będziemy się rozwodzili nad nią. Chcieliście krótsze filmiki, to będą krótsze filmiki, ale chociaż co nieco wam pokażę. Reflektor O P. Tubka. Dwa o-ringi po dwóch stronach, czyli po jednym z każdej. I solidna sprężyna, bez mostka. No i co? Słuchajcie, to będzie na tyle. Najważniejsze informacje Wam przekazałem. Za sekundkę zapraszam Was na test w terenie. Więcej detali, parametrów technicznych i tak dalej znajdziecie w pisemnej recenzji. Dajcie znać, czy takie krótkie omówienia Wam pasują. Oczywiście tutaj wpleciłem, wpleciłem trochę inne, że tak powiem, zagadnienia, no ale mniej więcej macie podgląd. Czy chcecie tak krótko, czy jak? Czekam na komentarze od Was. No i co? Nie marudzę. Idziemy w teren. No i jesteśmy w terenie. Czas na test latarki Convoy H jeden. Jedyna słuszna marka latarek. <clears throat> Oczywiście tak pół żartem, nie? Żeby nie było. Czołówka. Słuchajcie, czołówek, jako że nie testowałem do tej pory, no to będzie ciekawe w ogóle wyglądał ten test. Tak więc co? Na chwilę obecną widzicie ciemność. Ja stoję dosłownie za aparatem. Włączyłem najsłabszy tryb, czyli pierwszy z czterech, drugi z czterech, trzeci z czterech i czwarty z czterech. No na czwartym już, słuchajcie, dużo widać. Idę przed siebie.
To jest najsłabszy tryb. Jak widzicie, czołóweczka fajna. Fajne skupienie, daje radę, naprawdę dużo widać. Ogólnie na temat czołówek, słuchajcie, to nie jest moja mocna strona przy latarkach, nie używam ich zbytnio, do tej pory Skill Hunt mi starczał, ja używaję, użytkowuję go głównie przy remontach czy coś. Tak więc no, tutaj zdanie ostateczne będzie należało dla was, do was, przepraszam, ale jeszcze zanim, słuchajcie, podejmiecie decyzję, pójdziemy sobie tam w las, zobaczycie, że tak powiem, z perspektywy użytkownika i będziecie mogli sobie wysnuć wnioski na temat tej latarki. Tak więc wracam za chwilę. To, co widzicie, to Convoy H jeden na najsłabszym trybie. Wrzucamy większy tryb. Stopniowo zwiększamy te tryby i na największym sobie przemaszeruję. Niestety leje jak diabli. Znaczy, no nie, nie aż tak źle, ale no, no nie jest za ciekawie. Latarka świeci względnie wąsko i w miarę, w miarę naprzód. I słuchajcie, najmocniej was przepraszam, jeżeli coś będzie kitowato, bo staram się też patrzeć w aparat, gdzie mniej więcej świecę, znaczy gdzie świecę i gdzie obiektywem, obiektywem, że tak powiem, spoglądam. No ale myślę, że będzie dobrze, słuchajcie.
Korzystając z okazji, jeżeli oglądają mnie jacyś fani światełek w Łodzi, odezwijcie się. Można się kiedyś spiknąć, jak to się mówi. Zgadać i w ogóle. Kon- forma kontaktu jest obojętna. W każdym razie dajcie znać. Jeżeli jesteście też na światełkach, no to już w ogóle bajeczka. Dobra, idziemy w las. Światła nie brakuje. No, no latarka, słuchajcie, no nie nagrzewa się zbytnio. Ale mamy, mówię, siedem osiem stopni. Nie wymagałbym, żeby Bóg wie jaka gorąca się tak szybko zrobiła. Jeszcze przejdziemy sobie w jedno miejsce, zakręcimy w lewo.
No, maszeruje prawie pięć minut, troszkę już widzieliście chwilę wcześniej. Tak więc myślę, że już macie pogląd na to, jak świeci pierwsza czołówka marki Convoy. Model H jeden. Myślę, że można śmiało powiedzieć, że jest to bardziej podstawowa czołówka. Z racji opcji, nie wiem, chociażby magnesów, które są tak fajnie wbudowane, indukcyjne bodaj w utorczu, czy no multum trybów, jak to bywa w innych modelach. No troszkę jeszcze brakuje, słuchajcie. Mogę śmiało powiedzieć, że to dobry start, ale to oczywiście nie, nie będzie, myślę, zbytnio y, obiektywna opinia, ponieważ ja ogólnie lubię tą markę, co zresztą niektórzy się mogą domyślać. No ale no nie uważam, że jest źle. Oczywiście cudów nie ma. Ja bym jeszcze czekał na jakąś wersję H dwa, H trzy. Myślę, że to się rozwinie tak jak cała marka Convoya. Kiedyś mieliśmy tylko i wyłącznie latarki jednodiodowe. Już Simon wypuścił trzy diodowe, tak więc rozwój, rozwój, no i czas. Jeżeli chodzi o tą latarkę, to będzie już tyle. Pewnie pojawi się jeszcze nie raz w jakichś porównaniach, pojawi się też recenzja pisemna. A do tego czasu zapraszam do sekcji komentarzy, jeżeli będą do mnie jakieś pytania. Lajki, subskrypcje, słuchajcie, mile widziane, będzie mi bardzo miło. No i co? Do zobaczyska w następnych filmach. Na razie, cześć.